Sławek z Krakowa odtwarza postać Bartosza z Odolanowa herbu Wezenborg, a ja jestem jego najmłodszym bratem Botta von Wezenborg.
<laughs> Proszę Państwa, to już takie karesy się zaczynają ze strony sędziów, coraz bliżej tych kopertówek, o których wspomniałem. Eee, no dwóch sędziów nie uznaje tej akcji. Ja tam jednak coś widziałem, ale cóż, nie jestem sędzią. Nie jestem. Stop. A to jest trafienie zostało uznane. Widocznie sędziowie akurat skupili wzrok na tym partii ciała. Stop. Stop. Jest y, trafienie. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Dwóch sędziów, akcja nie była. Każdy z sędziów pokazuje co innego, czyli nie ma akcji. Nie ma akcji. Stop. I punkt dla rycerza herbu Spława. Ukłon w stronę publiczności. Damy nie reagują. Pierwsza butelka już się skończyła.
Walka! Walka!
Zaraz, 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 chwileczkę. Przede wszystkim to o tym, kto trafił, kto nie trafił, to decydują sędziowie w poruszu rankowym. I jest dwa jeden. Stop. I trzeci punkt dla rycerza herbu Spława. A ze swojej strony, poza tym, że nie jestem członkiem komisji sędziowskiej czy herologiem. Pierwsze trafienie dla rycerza Gregora po ostrym, ale krótkim zwarciu. Jest druga szybka wrzuta, tak zwany cios na piątą na głowę dla rycerza Gregora.
Stop. I trzeci punkt. Trzeci punkt dla Gregora. Czy Gregor mimo klinczu rozgrywa tą walkę na swoją korzyść i ma pierwszy punkt w dzisiejszym turnieju. Stop. I pierwszy punkt dla rycerza herbu Srebrna Sarna na zielonym tle. Stop. Wyrównanie jest jeden jeden. Stop. I punkt dla rycerza z Krakowa, czyli jest dwa jeden. Stop. Nie ma punktu. Poprawka shorts chyba jest konieczna. Królu, królu herbowy. Prawa przednia sfera. Dobrze. Stop. I punkt dla rycerza herbu Srebrna Sarna. Czyli mamy dwa dwa, jeśli dobrze liczę. Czyli rozstrzygnięcie jednym punktem.
Uuu.
Stop. I e, trzeci punkt zaliczony dla rycerza z Krakowa. I on wygrywa ten pojedynek decyzją sędziów. A wchod... Stop. E, pierwsze trafienie dla rycerza z Krakowa. Stop. Drugie trafienie dla rycerza z Krakowa. Trzecie trafienie dla rycerza z Krakowa. W ten to szybki sposób rozstrzygnął swój pojedynek. sześćdziesięciu walk, rycerze walczą każdy z każdym, więc bez przerwy tu wchodzą, schodzą i robią sobie mieczami dobrze.
Stop. Nie była akcja, uznana za niebyłą przez sędziów. Stop. Wyprzedzający cios dla rycerza z Krakowa. Stop. Wyrównanie. Mamy jeden jeden, proszę Państwa. Stop, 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 stop. Rozejście. Stop. Drugie wyprzedzenie dla rycerza z Krakowa. Mamy dwa jeden. Stop. Punkt przyznany rycerzowi z Białorusi. Mamy dwa dwa, czy jest to pojedynek jednego trafienia? Stop. I rycerz z Krakowa werdyktem dwóch sędziów uzyskuje przewagę, zwycięża ten pojedynek. Trzecie trafienie dla rycerza dzierżącego na tarczy czarnego tura na złotym tle. Sławek z Krakowa z czarnym turem na złotym tle oraz e, rycerz z Białorusi z białym świętym Jerzym na czerwonym tle. Stop. I punkt dla rycerza z Białorusi. Mamy jeden. Stop. Poprawka uzbrojenia. Stop. I uznany punkt dla rycerza z Krakowa, gwałtownym pchnięciem uzyskany. Mamy jeden jeden, czyli remis. Stop. Dwa punkty dla Krakowa, mamy dwa jeden. Stop. E, akcja uznana za niebyłą. Ale. Stop. Punkt dla Białorusi, czyli mamy dwa dwa, czyli walka jednego trafienia.
Stop! Eee, akcja niebie była. Każdy sędzia pokazuje co innego. Stop! I punkt dla rycerza z Białorusi i on tą walkę wygrywa w ten sposób. Zwycięża ten pojedynek. Brawa dla rycerzy za ich wytrzymałość, brawa dla dam za ich cierpliwość, bo nikt z rycerzy o nich nie pamięta już. Mamy pojedynek Sulima kontra Wezenborg. Stop. Jeden punkt dla rycerza z Krakowa. Stop. Drugie śmiałe wejście dla rycerza z Krakowa. Stop. Trzecie czyściutkie wejście i rycerz z Krakowa zwycięża ten pojedynek. Brawa, proszę Państwa, dla rycerzy, brawa dla dam, które tam wzdychają, usychając y, za objawami miłości od y, opancerzonych panów.